Ach, cóż to za nowina w kraju się dziś śni. Cyfrowy bat nad głową, witaj, systemie ty. Wprowadzają nam porządek, mówią będzie fair. Każda faktura na tacy, każdy grosz i cel. Kliknij, wyślij, zatwierdź, patrz, już nie masz nic na bok, bo wszystko widzi państwo nocą, dniem i w krok. To krajowy system e-faktur brzmi dumnie, wzorcowo, lecz zagląda w kieszeń głęboko i nerwowo. Kto kiedy, z kim i za ile, wszystko ma w swych księgach. Prywatność tańczy walca związana na sznurkach. Ach, KSeF, KSeF, operetkowy sen, gdzie każdy ruch zapisze wszechwidzący cień. Nadzór zamordystyczny w takt skrzypiec gra, to dla twojego dobra śpiewa władza ta. Awaria? Przepraszamy, system właśnie śpi. Faktury stoją w kolejce, a biznes w mgle i mgle tkwi. Nie wyślesz, nie sprzedasz, bo serwer dziś ma focha. A kara już się czai, biurokracja kocha. Mały przedsiębiorca liczy straty i dni, bo błąd jednego kliknięcia i już problem brzmi. Centralizacja danych jak pałac ze szkła, wystarczy jedna rysa i wycieknie gra. Ach, KSeF, KSeF, cyfrowy to bal, tańczymy pod kontrolą, choć maska wciąż trwa. Prywatność w kulisach cicho płacze i drży, a urzędnik dyrygent batutą w takt lśni. A wolność w regulaminie, a zaufanie w terminie. Mówili, będzie prościej, uczciwiej i lżej, lecz ciężar spadł na barki tych, co robią coś w dzień. Bo system, co nie ufa, zawsze patrzy zza drzwi, a strach przed pomyłką nocami się śni. Nie każda cyfryzacja oznacza lepszy świat, gdy kontrola rośnie szybciej niż obywatel ma lat. Operetka się kończy, kurtyna już w dół, lecz KSeF zostaje i patrzy wciąż tu. Klik, zapis, kontrola.